Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w grę taką, że po prostu <clears throat> co sekundę dosta... W sumie, tak, co sekundę dostajemy coraz większą prędkość. Na przykład ja mam dwa K, bo już gram w tą grę i nie wiem czemu jestem łysa, bo sobie zmieniam skina, bo w dużu grach po prostu gram w takie gry, sobie robię skiny. I wtedy po prostu mi te włosy, które mam jakby w swoim awatarze, i zostają. Tak. No. Yy, <laughs> właśnie jestem na rowerze i ciężko mi jest trochę ten. Chyba jadę tu, bo to jest łatwe dosyć. Yy, no i wiecie, dlaczego ja tak szybko rosnę? Po prostu mam te zwierzaki. Te mam ze księżyca chyba dwa. <clears throat> Te mam stąd i to też mam stąd, dlatego, że patrzcie, yy, tutaj, yy, nie to było tu, tutaj kot yy, miał najlepszego, jakiego miałam, a to jest yy, ten. I tutaj też po prostu był taki. I zobaczmy sobie, pies jest gorszy niestety od kotka, bo kotek, tak, kotek jest lepszy, ale ja szczerze jestem psiarą, <laughs> więc zgadzam się trochę z tym, ale ja nie dołączę jeszcze do wyścigu, jak będę miała dosyć du- dużo, będzie wyścig, to wtedy sobie pójdziemy na wyścig. Ja teraz to chcę, teraz będę to przechodzić. <clears throat> I zaraz wam wytłumaczę, bo ja już to <laughs> przechodzę, a dużo ludzi teraz pewnie nie rozumie, co ja robię. No, ale zaraz zrozumiecie. Jesteśmy już na tym. O, okej, okay, wygrałam. Ogólnie to chodzi o to, że zbieracie sobie wygrane i kupujecie sobie za nie zwierzątka i tym macie większe, tym jakby jesteście lepsi w tą grę. I ona jest takim po prostu zajmowaczem czasu. Tak. I więc tak. No i... Yy, ja byłam kiedyś biegaczem szybkim, ale już profesjonalistą nie byłam. Miałam około, chyba największe to miałam piętnaście, czy tam trochę mniej. Ale chyba nigdy bym nie dobiła tym, tego pięćdziesięciu, tylko bym musiała siedzieć chyba dwie godziny nad tą grą. Ej, ja bym nie kupiła, na serio, nie kupiłabym jajka za siedemset robuxów. Da się za darmo? <laughs> Nie da się za darmo, bez sensu. Ej, wiecie, że można odkręcić? Ja kręcę, bo jakby muszę mieć te kręcenie. Zobaczmy, co mi się wylosuje. Pewnie jakieś jeden wygrane. pięćdziesiąt wygrane? Nie. sto wygrane? Co? Jakieś duże. Pewnie jeden wygrane. Jak zawsze mam takiego pecha.
Nie, nie. No wiedziałam. Ej, nie rozumiem trochę tej gry. Ej, nie rozumiem. <laughs> Oni takie właśnie niefajne mi wylosowali. Ej, ten chłop się tu nadal męczy. Ile on ma? Ma jeden K, nie biegnie. Biegniesz ze mną? Ej, nie wiem, co ten chłop robi. Dobra, patrzcie, jak ja to na luzaku zrobię. <laughs> Normalnie na luzaku. Okej. Hmm, szkoda, że żadna. Ogólnie pewnie nikt by nie grał o osiemnastej. osiemnastej grać? No nie wiem. Yy, pewnie jadą do jakichś sklepów ludzie, ale ja zostaję w domu, bo nagrywam dla was filmy. Yy, chcę rzadkie jajko, ale według mnie te rzadkie stąd się w ogóle nie opłacają. Znaczy na przykład rzadkie się nie opłacają za cztery. Dlatego, że po prostu będziecie mieli, jakby one nic prawie nie dają. Yy, muszę zrobić sobie sto dziesięć wygranych, bo chcę iść na księżyc, bo tam są le-, o wiele lepsze jajka. Muszę mieć około dwudziestu, żeby jakby kupić jajko, bo one są tak, chyba największe tam to jest po piętnaście, a <laughs> nie umiem kierować kamerą tą. E, e, e. Em, dobra, po prostu ja się nie umiem skupić. Wie, e, ja muszę normalnie chyba tak, bo tak to jestem przybliżona. O, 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 tak, tak, tak. Ile nadal, że zatrzymasz? Jest! Udało mi się. Kurde! Jezu, y, to jest naprawdę bardzo stresu-, stresująca gra, więc ja idę tu, bo to mi najlepiej idzie. Tamte, wiecie, te naprzeciwko. To są moje ulubione dwie rzeczy, bo się najszybciej, najszybciej robi. Nie, nie chcę do wyścigu, bo mam tylko sto. Ej, dobra, teraz sobie muszę jeszcze trochę ten. Ej, szkoda, że można na przykład, że pięć razy obrócić kołem. To by było fajniejsze, a nie jeden raz na dzień. Chcę się męczyć. I ten chłop próbuje w ogóle? Nie, on nie próbuje. Teraz nie jest aż tak na luzaku, ale idzie dobrze. I ogólnie tu nie możecie skakać. Ale ja czasami robię tak, bo to trochę pomaga w sumie. Nie wiem, czy robi różnicę, ale jak dla mnie to troszkę pomaga wtedy. Ale o. I ogólnie teraz może macie czas, żeby ocenić mojego skina. Mi się podoba szczerze mój skin. Taki bez Robuxów to nawet okej. Tu nie rozumiem takiego jakby stylu, że, że bez ten. Takiego stylu, że takie ubranko i bez włosów, ale ja tak lubię, po prostu jest to ładne. Nie jest to za bardzo mój styl, ale jest po prostu spokojnie, ładne. Prawie mi zwierzaczka przyczasnęło. A za te kota, ale ja nie jestem kociarą, ale lubię koty. E, o, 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 o.
Kurde, spokojnie. Uff, dobra, idę na to. Ja to chyba przeszłam, jak miałam dziewięćdziesiąt, dziewięćset, a teraz przychodzę, jak mam pięćset, to nawet spoko. Wiem, że może was w ogóle zaciekawić ten film, ale po prostu nie znalazłam żadnej fajnej gierki, w którą mogę zagrać, więc gram w takie gry, które już po prostu dla mnie po prostu są okej, że nie, że wiecie, że na przykład są nudne, że po prostu macie jakąś instrukcję, że musicie tamto, coś tam, tamto robić. Ja nie lubię na przykład tego typu gier, po prostu mnie nudzą. Nie podobają mi się w ogóle takie gry. Ogólnie to jest moja opinia, bo jakby one są takie nudne. Jak ktoś lubi, to... Jak coś, to to nie było jakby ten. Ogólnie chciałabym te dwie godziny grać, no ale... Nagrać dwugodzinowy film, no nie wiem. Hmm. I ogólnie możecie napisać pod tym filmiem, czy chcecie jakieś na przykład filmy z realu, bo ja nie wiem. Bo na przykład ja, za, ja wolę grać na takie gry, niż jakby, bo nie <laughs> pokazałam twarzy, nie było face reveal. Może na jakiś specjal, ale no nie wiem, nie liczę na to. Na jakiś bardzo duży specjal bym pokazała. Gracze premium. Eee, ja chcę kup premium. Ile kosztuje? Co? trzydzieści złotych? Nie ma opcji. Ogólnie bym nie kupiła za trzydzieści złotych jakiegoś dodatku do gier. Dla mnie się to trochę nie opłaca. Na przykład w Toca Boca bym kupiła. W Toca Boca bym kupiła. Napiszcie, czy chcecie, żebym kupiła jakiś nowy domek w Toca Boca. Ja jestem obecnie za, ale jeszcze nie wiem, jak zareagują na to moi rodzice. Ym, no. Dlaczego ten chłop tu tak stoi? Ej, dobra, dołączam się do niego. Ogólnie ma, on ma jakiegoś takiego dziwnego skina. Ja nie. Mu to nawet nie rośnie. Dobra, dołączamy do wyścigu. Nie obchodzi mnie to, że mam mało. Pewnie przegram. Czekajcie, ile jest osób na serwerze. Już nie zdążę sprawdzić. O, tak dużo jest osób na serwerze. Ale no nie gra. No kurde, oni polecieli, ale tak z tyłu. No i trudno, życie Milena. Na sto procent nie wygram. Patrz, jak to jest daleko. Tu nigdy nie dolecę. Czekaj, zaraz będę miała jedynka chyba. To może dolecę. Hmm. Eee, szkoda, że nie ma za trzydzieści sekund darmowego prezentu. Pokazał, kto jest. Chociaż trzecie miejsce, no ludzie. Trzecie miejsce, Milena, chociaż. Trzecie miejsce, trzecie miejsce. Szkoda, że nie można mieć więcej, to bym sobie tak dołączała zwierzaki.
Jej, skończone! <laughs> Ogólnie mi odwala. Ogólnie czasami wydaje takie dziwne dźwięki, więc się przyzwyczajcie. Dobra, robimy to na... Nic nie mówiłam. Nic nie mówiłam. Y, ogólnie... Mm, myślę, że tak z dziesięć minut. To zaraz zabiję. Y, dobra. Y, dobra, nie obchodzi mnie to. Lecę na księżyc i kupujemy zwierzaka i tym będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. A jakbyście mogli, zostawcie mi subskrypcję i lajka, bo chciałabym podrobić te subskrypcje, bo miałam jakieś obozy, jakieś, nie wiem, wakacje. Miałam tego mega dużo, więc chcę tą <laughs> większą. Ja chcę legendarnego. No nie! Nie. Dobra, usuwam tego kota i daję sobie to krawa. <laughs> I teraz to. <laughs> I mi się trafi to. <gasps> Epickie! Epickie zdobyte mamy orka. Ja miałam na innym koncie jeszcze lepsze, ale... Ej, normalnie, patrz, jakim teraz jestem koksem. Dobra. Więc my będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się spodobał film i że zostaniecie tu na dłużej. I w sumie będziemy już kończyć. Trwało to około jedenaście minut i dziesięć czy tam trzydzieści sekund. No to my będziemy kończyć i życzę wam, mi-, życzę wam miłego dnia, nocy albo nawet poranka, jak oglądacie ten film o trzeciej w nocy albo jakiejś piątej, więc będziemy kończyć. I to chyba w sumie na tyle, co miałam powiedzieć. No to będzie na tyle. Bajo!